Witajcie ponownie i wracamy do czytania książki e, Afryka Kazika. Dzisiaj rozdział pod tytułem Na targowisku. Był dzień targowy, gdy dotarłem do Usumbury, stolicy Rwandy. Na rozległym placu pośrodku miasta gwarno było i wesoło. Grajkowie uderzali w bębny, tancerze skakali wysoko w górę, dzieci piszczały z radości, a widzowie klaskali głośno i wrzucali muzykantom ziemniaki do wielkiego wora jako zapłatę za ich popisy. Może pan kupi piękny naszyjnik, zawołał kupiec, prezentując ozdoby z kości zwierząt, muszli i suszonych owoców. To byłby doskonały prezent dla mojej żony. Ile kosztuje? Spytałem. Wystarczy, jeśli da mi pan coś w zamian, na przykład kapelusz. O, dziękuję, ale wolałbym go się nie pozbywać. Chroni moją łysą głowę przed słońcem, odrzekłem. Kupiec wyraźnie zmartwił się, że nie ubije interesu. Może mógłbym zapłacić za naszyjnik pieniędzmi? Zaproponowałem. Tutaj nie używamy pieniędzy, odparł. Jak zatem kupujecie rzeczy? Zdziw- zapytałem zdziwiony. Jeśli potrzebuję jajek na kolację, idę na targ i proponuję wymianę. Mówię dla przykładu, dam ci igłę i nici, a ty dasz mi trzy jajka. Lub gdy chcę kupić krowę, proponuję. Jeśli ty dasz mi jedną krowę, dostaniesz ode mnie dwie kozy i kurę. W ten sposób wymieniamy się rzeczami i obywamy się bez pieniędzy. To nieco skomplikowane, odparłem. Dlaczego nie używacie pieniędzy? Kupiec się roześmiał. Pieniądze? A gdzie pan je zazwyczaj chowa? Zapytał. W kieszeni, odrzekłem. Ha, no właśnie, wykrzyknął kupiec. A u nas przez cały czas, przez cały rok tak gorąco, że nie potrzebujemy ubrań. Proszę się rozejrzeć. Ludzie chodzą bez spodni, koszul, kurtek, żadnych kieszeni, w których mogliby chować pieniądze. Rozejrzałem się. Mieszkańcy Usumbury rzeczywiście chodzili niemalże nago. Sięgnąłem do kieszeni. Oprócz pieniędzy znalazłem w niej stary zegarek. Pomyślałem, że nie jest mi potrzebny, skoro nie muszę się donikąd śpieszyć, a słońce wskazuje początek i koniec dnia. Jeśli dam panu zegarek, czy dostanę w zamian naszyjnik dla mojej żony? Kupiec wziął zegarek do ręki, nakręcił, przyłożył do ucha. Jak pięknie tyka! Zawołał z zachwytem.
Oczywiście za ten wspaniały zegarek dam panu naszyjnik. Mało tego, dorzucę jeszcze rzeźbioną bransoletę z drewna hebanowego. Umowa stoi, odparłem. Kupiec założył zegarek na rękę, wpatrywał się we wskazówki z szerokim uśmiechem, nadzwyczaj zadowolony z transakcji. Ja także nie mogłem narzekać. Oto afrykańskim zwyczajem bez użycia pieniędzy nabyłem urocze prezenty dla mojej żony i córeczki. Kolejny rozdział. U króla Rwandy. Następnego dnia zawitałem na dwór króla Rwandy. Przez szeroką bramę wstąpiłem na dziedziniec, minąłem zaparkowaną przed pałacem lśniącą luksusową limuzynę i przywitałem się ze stojącym przy wejściu strażnikiem. Zaproszono mnie do salonu, którego ściany były obwieszone pasiastymi, pręgowanymi i centkowanymi skórami zwierząt. Jak cudnie być królem afrykańskiego kraju, pomyślałem. Posiadać limuzynę, pałac, ogrody i całą resztę. Dzień dobry. Król Mutara wita podróżnika z dalekiego kraju. Ukłonił się młodzieniec tak wysoki, że musiałem zadrzeć głowę, by się z nim przywitać. Dzień dobry! Nazywam się Kazik. Przyjechałem z Polski, by pozdrowić afrykańskiego władcę. Król zaprosił mnie na przejażdżkę. Wygodna limuzyna powiozła nas zielonymi alejami. Władca spoglądał w milczeniu na swe królewskie ogrody. Dlaczego jesteś smutny? Spytałem. Sądziłem, że król jest zawsze szczęśliwy. W Afryce trudno być królem, odrzekł Mutara. Dlaczego? Masz pałac, służbę, samochód i piękne ogrody, dziwiłem się. To prawda, ale mam też zmartwienia. Nie potrafię sprawić, by ludzie w moim kraju byli szczęśliwi. Kłócą się wciąż, a ja nie potrafię ich pogodzić, odparł król. Każdy z nas ma zmartwienia, pragnąłem go pocieszyć. To prawda, odpowiedział. Co ty robisz, Kaziku, kiedy się martwisz? Ruszam w drogę, zostawiam kłopoty za sobą i szybko o nich zapominam. Widzisz, ja też chętnie wybrałbym się w podróż, by zobaczyć świat. Zapomniałbym o zmartwieniach, ale nie mogę zostawić mojego królestwa bez opieki. Musiałem przyznać królowi rację. Zrozumiałem, że jest mądrym człowiekiem. Na pożegnanie poprosiłem go o wpis w moim pamiętniku. Król wyciągnął z kieszeni złote pióro i wpisał się pismem zdobnym w piękne zawijasy. Dla Kazika, podróżnika z Polski z życzeniami szczęśliwego powrotu do domu. Mutara, król Rwandy. Pomyślałem wtedy, jak dobrze, że mogę ruszyć w dalszą podróż przez Afrykę. Jak dobrze być podróżnikiem. Śnieg w Afryce.
Beni to najpiękniej położona wioska, jaką w życiu widziałem. Postanowiłem się zatrzymać w tym urokliwym zakątku, odsapnąć po trudach podróży. W gorące, duszne wieczory siadałem przed chatą, której użyczyli mi sympatyczni mieszkańcy Beni. Popijałem sok z bananów, pykałem fajeczkę i spoglądałem na ośnieżony wierzchołek gór księżycowych. To Ruwenzori, opowiadali mi mieszkańcy wioski. Trzeba wspinać się trzy dni, by dojść na sam szczyt. A czy była już na tej górze ekspedycja z Polski, spytałem. Hmm, byli tu już alpiniści z Włoch i Belgii, ale z Polski? Nie, jeszcze nigdy. Zatem najwyższy czas, aby i Polak wspiął się na tę piękną górę. Jutro ruszam ku szczytom gór księżycowych, zakrzyknąłem, wskazując palcem biały wierzchołek w oddali. Czy pomożecie mi w tej wyprawie? Oczywiście, Kaziku, dotrzymamy ci towarzystwa, poniesiemy razem jedzenie, wodę oraz drewno na opał. Ruszyliśmy o poranku. Cały dzień wspinaliśmy się, by wieczorem rozbić obóz na stoku góry. W dole widniało morze kłębiastych chmur, pod nami zaś w lśniącym lodem wierzchołku odbijało się światło księżyca. To od tych odblasków góry księżycowe wzięły swą nazwę. Drugiego dnia wspinaczki dotarłem do miejsca, którym ziemię pokrywał śnieg. Oczarowany widokiem białego puchu czekałem na tragarzy, którzy zostali w tyle. Gdy dotarli wreszcie i ujrzeli zmarzlinę, stwierdzili: nie mamy butów, odmrozimy sobie stopy, jeśli pójdziemy boso po śniegu. Nie uda się nam wejść na szczyt, Kaziku. Nie szkodzi, odpowiedziałem. Wziąłem do ręki garść śniegu i ulepiłem z niego kulę. Wracajmy, powiedziałem. I tak zaszliśmy wysoko. Mężczyźni wydawali się zaskoczeni tym, że tak łatwo zgodziłem się wracać do wioski. Nie będzie ci przykro, że zrezygnowaliśmy ze zdobycia szczytu? Spytali. Nie, uśmiechnąłem się tajemniczo. Przyznam się wam, że to nie wejście na sam szczyt było moim marzeniem. Spoglądając z daleka na tę górę, domyślałem się, że jej wierzchołek pokrywa śnieg, który tak kocham i za którym tak bardzo tęsknię. Zapragnąłem zobaczyć go z bliska. Udało się, a nawet trzymam śniegową kulę w dłoniach. Możemy wracać. Tragarze zachichotali, pomaszerowali ścieżką z powrotem do wioski. Słyszałem, jak rozmawiają i śmieją się z dziwnego białego człowieka, który poświęcił dwa dni wspinaczki po to jedynie, by dotknąć mroźnego śniegu. Wieczorem wypoczywałem na leżaku przed chatą w Beni. Pykałem fajeczkę I spoglądałem na ośnieżony szczyt Ruwenzori. Wyciągnąłem z manierki przyniesioną z gór kulę śniegu i wrzuciłem ją do kubka. Wierzcie mi, nie ma nic przyjemniejszego niż popijać w gorący afrykański wieczór mrożony sok bananowy. No, my nie możemy niestety bawić się śniegiem, ale życzę Wam ten ostatni dzień starego roku, aby nowy był wspaniały, obfitował w cudowne wydarzenia, abyście spotykali na swojej drodze pięknych, dobrych, ciekawych ludzi i żebyście stale mieli coś do zrobienia, coś fantastycznego, coś ciekawego i wszystkiego dobrego, moi drodzy, w nowym roku. A to chrapanie to Barney chrapie. Pa, do zobaczenia w nowym roku.